Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie kolejny pojedynek Łukasz M kontra karty platynowe. Tym razem Vinicius moim przeciwnikiem jest. Tak wybraliście, najwięcej osób napisało w komentarzu tego zawodnika. Dla przypomnienia, moi kochani, punktacja, jak to wygląda. Fans Favorite 1 punkt, logo kapitanowie Double Trouble Homegrown 2, Titan Magician Dominator 3, Top Keeper Time Machine Rising Star 4, Giant 5, Rare 6 i Momentum 7. Na ten moment przegrywam z kartami platynowymi 3 do 5 i dzisiaj dziewiąty pojedynek, więc zobaczymy, czy uda się odrobić kolejny punkcik, czy karty platynowe jeden punkt jeszcze bardziej mi zwieją, że tak powiem. Na zmianę otwieramy. Pierwsza saszetka dla mnie i mamy trzy specjalne, a konkretnie Top Keeper Ter Stegen za 4 punkty, Homegrown Foden za 2 i Double Trouble Barcelona też za 2, czyli 8 punktów. Dobrze zacząłem, a Vinicius też ma 3. Titan Gimenez za 3, logo Bayernu za 2 i Fans Favorite Saka za 1, czyli 6 punktów. Druga moja saszetka. Mam 3 specjalne. Dominator Giroud za 3 punkty. Homegrown Di Marco za 2 i Kapitan Immobile również 2, czyli 7 punktów. Ha, ha, ha. Vinicius ma rarkę i ogólnie 3 karty. Alisson Top Master za 6 punktów. Za 2 logo Ajaxu i 1 punkcik za fansa Murphy, czyli w sumie 9 punktów. Więc mamy remis, z tego co dobrze policzyłem. Moja trzecia saszetka i tylko dwie karty specjalne. Logo Lazio za 2 i Double Trouble Atletico również za 2. 4 punkty.
A Vinicius. Hu, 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 3 karty. Giant Vinicius we własnej osobie za 5 punktów. Dominator Gnabry za 3 i za 2 Rony z Palmeiras. Double Trouble z Dudu razem. Czyli 9 punktów. Nie. 5, 3, 10. Hu, hu, hu. Czyli 6 punktów przewagi w tym momencie Viniciusa. Moja saszetka. Dwie karty specjalne. Magician Rabiot za 3 i Kapitan Walker za 2, czyli 5. Vinicius też dwie, ale Giant i on ma 5 punktów, a Fans Acerbi 1, czyli 6 punktów. Powiększa przewagę Vinicius. Teraz ja mam 3 karty. Top Keeper Szczęsny za 4, logo Liverpoolu za 2 i Fans Fernandes 1 punkt. A Vinicius też 3. Dominator Nunes za 3, za 2 Homegrown Gavi i za 2 kapitan Modric. I ostatnie saszetki po obu stronach. 3 karty specjalne. Magician Eriksen za 3, Beltran Homegrown za 2 i za 1 Fans Romagnoli. A w ostatniej saszetce Viniciusa dwie karty specjalne. Homegrown Cataldi za 2 i Tadic Ajax również za 2. Podliczamy, ale z tego co tutaj liczyłem, no to raczej przegrałem. Karty za jeden punkcik mamy tutaj. Karty za 2. Dużo tych kart za 2. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Czyli 18 i 2 to jest 20. Tu mamy 9, bo po 3 punkty. 29. I tu mamy 8, czyli 37 punktów zdobyłem w tym pojedynku. 37 punktów.
Czyli tak jak ostatnio, tylko że tam te punkty wystarczyły do zwycięstwa, a tutaj raczej nie wystarczą. Fansy. Trzy karty fans. Tutaj mamy po dwa. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 14 i 3, 17. 17. Tu jest 6 punktów. Tu mamy 23. Tu mamy 10, czyli 33. I 9, 42 punkty. O 5 punktów więcej Vinicius, więc w tym pojedynku porażka. 3-6 w tym momencie. Ok. Pokażę Wam, kto jest możliwy do wyboru w kolejnym pojedynku. Macie tutaj De Ligta, Martinelliego, Griezmanna, Modricza, następnie Barella, Pogba, Courtois, Gündogan, Rashford, Theo Hernandez, Rodri, Bruno Fernandes, Foden i to tyle, moi kochani. Więc czekam na Wasze komentarze, z kim w kolejnym pojedynku powinienem zagrać. A dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!